Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim wrolce. A więc w dzisiejszym materiale omówimy sobie w krótkiej rolce, czym jest chmura cavum, czyli inaczej dziury w chmurach, kolorowa tęcza. Zaczynajmy. Mówiąc w uproszczeniu, najpierw zaczynając od smug chemicznych chemlights. Sprawdźmy, czym one są. Chmury chemlights są nowym, dosyć jeszcze niespotykanym wcześniej zjawiskiem na niebie, które są rzadkością w naszej atmosferze ziemskiej, na Ziemi, w tym w Polsce. A mówiąc konkretnie, smugi chemiczne chemlights, one pochodzą głównie z wyniku poruszających się samolotów, które wytwarzają właśnie te smugi chemiczne. Ale dlaczego tak się dzieje? A samoloty tworzą takie smugi chemiczne w postaci pasm chmurowych powstawanych przez latające i przemieszczające się samoloty. Właśnie w wyniku skraplania się m.in. pary wodnej, gdy dojdzie do zmieszania się ciepłego i chłodnego powietrza w wyższych warstwach atmosferycznych. Czyli właśnie jeśli zmieszają się ciepłe i chłodne masy powietrza o różnej wilgotności, to dochodzi do właśnie powstawania takich właśnie chmur. A teraz przechodzimy do chmury cavum, czyli właśnie zwanej często tę kolorową tęczą w postaci niezwykłych chmur konwekcyjnych, ale też tutaj nie generują burzy i opadów. Więc chmura cavum to jest po prostu inaczej przypominająca dziurę w chmurach w postaci takiego pasma bezchmurnego nieba. No czyli ta chmura jest często nazywana potocznie cavum i otaczająca się okrągłym kręgiem bezchmurnego nieba na pewnej wysokości na niebie. A takie zjawisko tworzy się najczęściej w wyniku A najczęściej to się tworzy właśnie taka chmura w wyniku przechładzających się warstw atmosfery spowodowanych przelatującym samolotem. Po pierwsze, jeśli w ogóle musiała zaistnieć takie zamrażenie tych mas powietrza, to przede wszystkim muszą przelecieć jakieś tam samoloty. Przede wszystkim przelecieć samoloty, aby chłodne powietrze mogło się rozprowadzić po wyższych warstwach atmosfery i troposfery, żeby powstało takie zjawisko zwane cavum, czyli dziurą w chmurach w obrębie występujących chmur piętra wysokiego i średniego. I też cavum tworzy się najczęściej tylko i wyłącznie w ekstremalnie niskich temperaturach powietrza. Najczęściej są to temperatury powietrza ujemne w wyższych warstwach atmosfery. A więc oczywiście ta chmura cavum powstaje, ponieważ spaliny samolotu zawierają cząsteczki lodu, które zamarzają właśnie w wyniku przechładzania się warstw atmosfery. Tak to wygląda. A także jeśli kryształki są duże, to rozpocznie się proces krystalizacji bądź pojawi się kłaczek opadów wilka. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Państwu podoba się, zostawić lajka i komentarz. Także warto udostępnić mój profil, aby więcej osób mogło oglądać mojego Insta. Pozdrawiam.